Hej, hej, witajcie w kolejnym nagraniu. Dzisiaj udamy się na kolejną przygodę z małym włóczkowym kotem. A więc zaczynajmy. Jesteśmy w lesie. Tutaj mamy fajnie zielono. Coś tam u góry chyba jest. Zaraz się o tym przekonamy. Tu musimy sobie zrobić taką linkę. Tu kolejną. Żebym się odwrócił, kocie. A tam jeszcze można. A tam na gałęzi. No tak. Mamy sekrecik. Fajnie. No, dobrze ukryty. Ja bym się nie spodziewał, że tam może być, ale jednak tam się znalazł. No. Ale no to jeszcze raz. Nie, musisz mnie dalej przewieźć kawałek. Może tutaj będzie dobrze. Teraz tu. Tutaj. Pytanie, czy wystarczająco dużo wody się wleje. No tak. Chyba woda nie powinna nam uciec. Zaraz się przekonamy.
Opa, i płyniemy dalej. No, to się udało, całkiem fajnie. I jesteśmy na drugiej stronie. Choć wymagało to już troszeczkę kombinacji. Aha, no to jednak drewienko nam jeszcze będzie do czegoś potrzebne, bo inaczej tutaj nie przejdziemy. No właśnie, o to chodziło. Tutaj pociągniemy sobie kamień chyba, ale chyba się go nie da pociągnąć. No cóż, najwidoczniej ten był nieruchomy, ale ten co spadł to już był. I tu potrzebujemy jeszcze jednego kamienia, żeby przeskoczyć. Więc jednak któryś z nich musiał się ruszać. Zaraz znajdziemy winowajcę. No właśnie. Trzeba związać. Ten drugi kamień będzie nam potrzebny po to, żeby zrobić taki pomościk do przeskoczenia. O tym mówiłem. Tu kawałek włóczki i możemy spokojnie przemieszczać się dalej. A tu sekrecik sobie był schowany. Niewinnie. O, trafiliśmy na jakieś moczary. No trudno. O, nie, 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 nie. No niestety. Coś mi nie wyszło. Spróbujemy to naprawić. Tutaj. Tak. Teraz tak. Chyba będziemy musieli odganiać się od tych paskudnych komarów, które tam tu nam brzęczą. Próbują nas spowolnić. Opa. Dobra.
Ten kawałek drewna jeszcze się nam przyda, żeby przepłynąć dalej. Będziemy się odganiać. Udało się, dobra. Na razie jesteśmy bezpieczni. Tutaj znów mamy kawałek włóczki, który pomoże nam przejść dalej. Teraz trzeba będzie przechodzić, przehuśtać się górą. Nie było tu nic na dole? Nie, nie było. Ok. U góry mamy kawałek włóczki. Żeby tam się dostać, musimy sobie tutaj zrobić trampolinkę. Pytanie, czy nam włóczki starczy. Trochę cienko już jej mamy. Mam nadzieję, że wystarczy. No, ale już tak ledwo, ledwo. Ale się udało. I fajnie. Dzięki temu możemy sobie podróżować dalej. Teraz tutaj mamy zagadkę. Niezbyt trudną, ale zawsze. Tu musimy zawiązać, tu musimy zawiązać, żeby to nam się za bardzo nie ruszało. Teraz tu musimy się chwycić, tu się rozhuśtać. O właśnie, o to chodziło. Tutaj musimy teraz zawiązać. Tu musimy zawiązać. Opa! I jesteśmy u góry. Teraz tu musimy otworzyć. O. Poczekać, aż te belki spadną, bo inaczej mogłaby nas któraś przytrzasnąć. Teraz wypchnąć sobie sekrecik i se go wziąć. O. Dobra, teraz tu do góry. Tu, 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 tu. Tutaj zawiązać. Tu się opuścić. I opa! I mamy kolejny kawałek włóczki. Możemy podróżować dalej. No okej. No znowu te komarzyska. No trudno. Jakoś będziemy musieli sobie z nimi poradzić. Jest ich tutaj dość sporo, bardzo spowalniają nam ruchy, ale to nic, damy sobie jakoś z nimi radę. Tu mamy kolejny kawałek włóczki.
Ledwo, ledwo, ledwo. Ależ tu tego brzęczy. No szybko stąd uciekać. Dobra, co teraz? Aha. Chyba, oj, chyba nie. Chyba wiem. Ależ tego się narobiło. Lecą do mokrego. Który tu musimy sobie przepchnąć kamień i zrobić przeciwwagę. Coś takiego. Ej, nie spychaj mnie. Dobra. Teraz możemy w końcu się tu wspiąć. Nareszcie. No i dobra. Teraz tutaj. Dobra. Obawiam się, że miałem się tam zawiązać, żeby zrobić... A nie, da się przejść. Da się przejść, to jest dobrze. Więc tutaj mam nadzieję, że szybko opuścimy to bagnisko. Aż się roi. Tutaj od tych latających sio, uciekać. Okej, teraz tak, żeby przejść, musimy tutaj najpierw odblokować. O, teraz tutaj się zrobi przejście. Tam jest sekret na dole, ale jeszcze nie możemy po niego pójść. Najpierw musimy tutaj jeszcze zrobić parę czynności. O, tu jest taki reflektorek, który nam pomoże w dotarciu do sekretu. Hop, hopa, hopa. Dobra, teraz droga na dół. Teraz możemy po nim bezpiecznie przeskoczyć. O, i wziąć sekret. Całe szczęście, że tam był. Teraz musimy się dostać do góry. Tam jest kawałek włóczki, ale żeby to uczynić, to musimy sobie zrobić trampolinkę.
Popędzić się od tych komarów. One nas tutaj tak atakują cały czas. One nas tu strasznie spowalniają. No i mamy kolejny kawałek włóczki. Teraz możemy sobie tutaj się rozbujać. O, jest kamień. Ach, ale to był kulawy. Ale na szczęście zjawił się pan łoś, który trochę od nas tych komarów zabierze. Dziękujemy, panie Łosiu, bo były bardzo uciążliwe. Okej, tu mamy włóczkę. Teraz musimy się jakoś dostać do góry. Tylko jak? Zobaczmy, co jest na końcu najpierw. A, już widzę. Tutaj było wspomnienie. Jak to się chodziło po lesie. Teraz w którym miejscu? Ten chyba. Opa, do góry. Teraz tutaj. Tutaj zrobimy sobie. Ale chyba już nam nie starczy. Coś mało. Trzeba pomyśleć inaczej. Chyba wiem. Złą stroną poszedłem, więc spróbuję to naprawić. Okej. Chyba, że... Chwila. Aha, z tego się rozbujać. Dobra. Już wiem. Stąd. Nie możemy iść dookoła, bo za mało włóczki nam zostaje. A tak musimy zrobić sobie tutaj trampolinkę wcześniej. Teraz powinno nam wystarczyć. Mam nadzieję. Aha, tam u góry można się złapać. I dobrze. Mamy tu kolejną trampolinkę. Teraz nam starczyło.
Ale przejść musimy jakoś górą mimo wszystko. Chyba że to nam jeszcze będzie do czegoś potrzebne. O, jednak nie. Jednak dało się dołem. Okej, fajnie. Teraz jeszcze nie. Teraz najpierw muszę sprawdzić. A tak, trzeba zrobić jednak trampolinkę, gdyż ta gałąź, ona się nagina. Ale ma nam pomóc do tego, żeby tutaj ten sekret dostać. Co prawda już na ostatnich metrach. Teraz najpierw weźmiemy sobie z góry tą włóczkę. Powinna nam starczyć sznurka. Fajne. Mamy trochę więcej. Teraz powinno nam starczyć, żeby wziąć tą z dołu. O, tutaj jest. Widzicie? I ciach. No fajnie. Może już wyjdziemy z tych bagienek. Na szczęście krajobraz troszkę nam się zmienił na pogodniejszy. No okej. Nie było tak źle. O, i mamy tutaj kolejną odznakę włóczkową. Zobaczmy jeszcze, jakie zdjęcia udało nam się odsłonić. Tu żeśmy skończyli. Wyprawa do lasu, na grzyby. No, oczywiście komarów nie mogło zabraknąć. Wiązanie się sznurkiem lub włóczką po to, żeby się nie zgubić we mgle. Troszkę bagien. No, całkiem pozytywnie. Pójdziemy zobaczyć, czy sekrety żeśmy jeszcze wszystkie odnaleźli.
Zdaje się, że tak. Zaraz sprawdzimy. Elegancko 5 z 5. Wszystkie sekrety są znalezione. Ja się z wami zaraz będę żegnał. Zobaczymy jeszcze tylko sobie, gdzie pójdziemy następnym razem. Otóż pójdziemy sobie w góry. Do następnego razu, do zobaczenia. Hej, hej, dziękuję wam, żeście byli ze mną. Cześć.